Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj prorokowanie i znowu 1 Koryntian i 14 rozdział. 14 rozdział tak naprawdę kontrastuje dar języków z darem prorokowania. I dar języków generalnie widać, że był bardzo rozpowszechniony, jaki można powiedzieć był takim darem, który w jakimś sensie skupiał największą uwagę w zborze korynckim. I ten 14 rozdział kontrastuje właśnie dar prorokowania i dar języków. I jakby osią tego kontrastu, tego porównania jest to, że dar prorokowania generalnie jest dobry, bo służy ciału. I to jest w ogóle jakby główna myśl apostoła Pawła, no, że dary mają służyć ciału. Taka jest generalnie jego teza główna. Oczywiście można dyskutować, ale nie dyskutuję dzisiaj jakoś szczególnie odnośnie daru języków. Tam jest raz powiedziane, że jeśli ktoś mówi językami, sam siebie buduje. Można dyskutować, czy to jest w sensie faktycznie jakby aprobata tego daru, czy to jest jakaś forma, można powiedzieć, ironii. Nie wchodzę w to, bo generalnie rozmawiamy o proroctwie. Natomiast jest powiedziane tak. To jest 14 rozdział, 23 werset. Jeśli się tedy cały zbór zgromadza na jednym miejscu i wszyscy językami niezrozumiałymi mówić będą, a wejdą tam zwykli wierni albo niewierzący, czyż nie powiedzą, że szalejecie? No i generalnie to nie jest pochwała. To w żaden sposób nie jest pochwała takiego nabożeństwa. Lecz jeśli wszyscy prorokują, a wejdzie jakiś niewierzący albo zwykły wierny, wszyscy go badają, wszyscy go osądzają, no to pytanie, co to oznacza, że wszyscy go badają i osądzają. Myślę, że też nie chodzi o to, że patrzymy na niego z takimi, wiecie, spojrzeniami. No. Myślę, że nie o to chodzi. Ale, no właśnie, uwaga, 25 werset. Skrytości serca jego wychodzą na jaw i wtedy upatrzy na twarz, odda pokłon Bogu i wyzna prawdziwie Bóg jest pośród was. Czyli cokolwiek się dzieje, co się kryje pod tym badają, osądzają, ja myślę, że to jest jakaś, no właśnie, to jest jakieś używanie daru proroctwa. Innymi słowy, to jest jakaś forma odkrycia jakiejś myśli. Niekoniecznie myślę, że to musi być w kontekście takim, że ktoś mówi bezpośrednio do ciebie konfrontująco. To może być po prostu na tej zasadzie, że ktoś się modli. Boże, jeśli tu jest taka osoba, która robi to i to, to pokaż jej, że na przykład może zmienić swoje życie. Albo No różnie to może być. Jakieś słyszałem, że na przykład kiedyś Charles Spurgeon w XIX wieku dał taki przykład, że wyobraźmy sobie tam szewca, który tam o 6 pensów oszukał wczoraj swojego klienta. No i się okazało, że był taki, który akurat pierwszy raz przyszedł na nabożeństwo i się nawrócił. No bo tak naprawdę, no właśnie, bo tak naprawdę w jakimś sensie to, co się wydarzyło, konfrontuje w jakiś taki sposób, który wykracza poza przewidywalność nasze życie i dochodzimy do wniosku, że Bóg do nas przemawia, że to było słowo, które no nie mogło być czysto ludzkie, że po prostu pastor sobie, nie wiem, usiadł i przygotował. W pewnym sensie to Chrystus przemawia do nas. I być może nawet zupełnie niezależnie od świadomości tej osoby. Po prostu przemawia, bo tak wybrał, bo jakby potrafi to zrobić, bo potrafi właśnie w jakiś sposób ujawnić coś poprzez to, co się dzieje w trakcie nabożeństwa, co w zasadzie nikt nie jest w stanie odkryć, a jednak to jest odkryte i my o tym wiemy i w związku z tym dzieje się to, co 25 werset mówi. Upatrzy na twarz, odda pokłon Bogu i wyzna prawdziwie Bóg jest pośród was. Więc wydaje mi się, kiedy czytam ten 14 rozdział pierwszego listu apostoła Pawła do Koryntian, to wydaje mi się, że jak najbardziej to jest coś, co jest cały czas potrzebne. To znaczy takiego rodzaju prorokowanie, takiego rodzaju działanie Ducha Świętego, który używa ludzi, którzy w jakiś sposób mają swój wkład w nabożeństwo, tak? Czy to w trakcie prowadzenia śpiewu, czy przez jakąś modlitwę, czy przez świadectwo, czy przez kazanie, tak jak powiedziałem. Jeśli w tym jakoś ujawnia się taka ponadnaturalna, Boża, można powiedzieć nawet nieświadoma, ale trafiająca do serca słuchacza jakiegoś treść, no to ja wierzę, że to jest dar prorokowania. Możemy to nazwać darem prorokowania. Oczywiście możemy to również nazwać darem wiedzy, bo w jakimś sensie jest to dar wiedzy, w tym sensie, że może dar wiedzy jest bardziej świadomy, że my zyskujemy świadomie jakąś wiedzę na jakiś temat, tak? W takiej sytuacji, jaką ja opisałem dzisiaj, to może być coś, co po prostu mówię, robi ktoś, kto nawet nie wie o tym, że to robi. No więc można dyskutować, tak? No tak naprawdę te klasyfikacje darów, powiedzmy sobie, że one opierają się o bardzo, bym powiedział, jakby powiedzieć, bardzo węzłowe opisanie tego, co się dzieje, więc myślę, że tak super ściśli w 100% być nie możemy. Może mogą się pewne dary na siebie nakładać, Natomiast podsumowując to wszystko, co chcę dzisiaj powiedzieć, myślę, że w takim sensie dar prorokowania się dzisiaj może wydarzyć, że Duch Święty kogoś prowadzi do tego, tak jak mówię, może się to kompletnie, w moim doświadczeniu zazwyczaj się to wydarza, kompletnie nieświadomie. To znaczy ta osoba, która prorokuje w tym sensie tego słowa, może w ogóle o tym nie wiedzieć, ale Duch Święty wie i Duch Święty używa tej osoby do tego, żeby ktoś upadł na twarz i wyznał, prawdziwie Bóg jest pośród was. I myślę sobie, że to w jakiś sposób się również wiąże z tym wersetem, który najczęściej się używa w kontekście prorokowania, czyli trzeci werset 14 rozdziału. Kto prorokuje, mówi do ludzi ku zbudowaniu, napomnieniu i pocieszeniu. Zwróćcie uwagę, te trzy słowa, one gdzieś opisują pewną bardzo taką potrzebną nam, potrzebne nam działanie Boże, które sprawia, że faktycznie stajemy się nowi, że zmiana zachodzi. Potrzebujemy być zbudowani, potwierdzeni w naszej tożsamości, potrzebujemy być napomnieni, potrzebujemy Bożego skorygowania, nazwania pewnych rzeczy, które robimy źle, że robimy je złe. No i pocieszeniu, kiedy jesteśmy kompletnie zdołowani. Myślę, że może zrobię oddzielny odcinek o tym. Natomiast tu dzisiaj tylko powiem o tym, że te rzeczy wiążą się właśnie z tym 25 wersetem. Kiedy doświadczamy obecności Bożej, doświadczamy tego, że Bóg przemawia do nas przez to, co się dzieje, czy przez kazanie, czy przez, właśnie powiedziałem, jakieś odsłonięcie czegoś, co jest ukryte i co wolelibyśmy, żeby było ukryte, a ktoś, czy ostatecznie Bóg, wiemy o tym, że Bóg to właśnie odsłania. Wtedy faktycznie dzieje się to, co mówi 25 werset. Prawdziwie Bóg jest pośród was. Taka osoba się zmienia, taka osoba wyznaje swoje grzechy, taka osoba nawraca się, taka osoba powraca. No, różne mogą być sytuacje życiowe, ale generalnie rzecz biorąc, taka osoba doświadcza obecności Bożej i myślę, że ostatecznie po to w tego rodzaju proroctwo istnieje. Ono nie istnieje po to, żeby objawić jakąś nową doktrynę. Ono też nie istnieje po to, żeby kontrolować ludzi. Może o tym też powinienem powiedzieć oddzielnie, jak nie zapomnę, to powiem. Natomiast takie proroctwo jest po to, żeby Boża obecność była namacalna, doświadczalna i żeby poprzez nią ludzie zmieniali swoje życie i przychodzili do Chrystusa. I myślę sobie, że w tym sensie proroctwo dzisiaj jak najbardziej jest aktualne. W zgodzie z naszą świadomością albo kompletnie niezależnie od naszej świadomości Bóg działa i Bóg używa ludzi w trakcie nabożeństw. Właśnie w takim wymiarze. Panie, dziękujemy Ci za to, że jesteś przy nas, bądź uwielbiony. Działaj w swoim Kościele, żebyśmy doświadczali Twojej obecności i prowadź nas, Panie, do siebie i zachowuj nas przy sobie. Niech Twoje imię będzie uwielbione przez nasze życie. Polecam wspieranie mojej służby. Z Bogiem i do zobaczenia.